Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani.pl. Słuchajcie, lecę dzisiaj do Was z filmem dotyczącym projektu Baked Beans. Jest to projekt, o którym już mówiłem jakiś czas temu, zresztą kilkukrotnie. Jestem w tym projekcie, myślę, że około 3, 2 tygodni, jakoś tak gdzieś mniej więcej. Jest to miner, który tak naprawdę daje nam dzienną stopę zwrotu na poziomie około 8%, znaczy jest to 8% oficjalnie, minus 3% prowizji dla dewelopera, co w rzeczywistości daje nam 5% stałego ROI dziennego, które możemy wypłacać, bądź też możemy reinwestować. Natomiast projekt jest tak skonstruowany, tak mechanizm, jakby ten algorytm smart kontraktu został utworzony, aby może nie to, że zmuszać nas, ale bardzo mocno motywować do tego, żeby reinwestować swoje środki, które zarabiamy po to, żeby budować sobie fajny, pasywny dochód. I słuchajcie, za chwileczkę Wam powiem, pokażę Wam na kalkulatorze, jak możemy sobie tutaj nasz wkład, który, nie wiem, wrzucamy jednorazowo, wypłacać w formie dniówki i po jakim czasie. Z racji tego, że tak jak mówiłem, tutaj mam 5% po odliczeniu fee, ale pokażę Wam na kalkulatorze, jak to zrobić, żeby ten nasz wkład jednorazowy zwracał nam się w dniówkach. Ja akurat właśnie do tego zmierzam. Powiem tylko pokrótce, jeżeli chodzi o sam miner, on jest bardzo prosty. W użytkowaniu działa na sieci Binance Smart Chain. Jedyne, co musimy zrobić, musimy połączyć nasz portfel bezpośrednio z dAppem. Projekt jest po audycie. Audytu jakby nie udostępniają bezpośrednio na stronie, ale mamy go znalezionego, tak więc zresztą pod filmem będzie też link do samego audytu. Będziecie mogli się z nim zapoznać. Słuchajcie, jeżeli chodzi, wracając do samego dAppu. DApp, tak jak mówię, jest bardzo prosty. Pierwszą ważną, istotną dla nas sprawą jest to, jaki jest aktualny stan kontraktu. Smart kontraktu 4375 BNB. W momencie, kiedy ja wchodziłem do projektu, było ponad 2000 BNB, tak więc systematycznie ten kontrakt rośnie. No i z tego jakby wypłacane nam są potem te dywidendy. Mamy wallet, nasz stan portfela oraz Your Beans, czyli taki odpowiednik tokenu, które tak naprawdę nie są tokenami, ale one gdzieś tam według tego ich algorytmu wyznaczają nam tą stopę zwrotu i te dzienne dywidendy, czyli ta ilość tych fasolek przeliczana jest na BNB i od tego mamy te 8% minus te 3% dewelopera. Natomiast Projekt jest tak skonstruowany, to o czym mówiłem na początku, czyli to, do czego nas motywują, czyli do reinwestycji, że każda nasza wypłata tak naprawdę zmniejsza wartość w przeliczeniu na BNB naszych fasolek, dlatego nie ma stałej wartości fasolek dla każdego. Każda osoba indywidualnie, w zależności od tego, jak podchodzi do tego projektu, czy będzie szła zgodnie ze strategią, o której tutaj zaraz powiem, będzie miała takie, a nie inne dywidendy wypłacane. Strategią, którą jakby polecają, tutaj zalecają wręcz bym powiedział, właściciele projektu, jak i też użytkownicy, ponieważ sama społeczność jakby też żyje tą strategią i idą jakby długoterminowo w przypadku tego projektu, jest strategia tak zwana 6 na 1, czyli 6 w tygodniu, 6 razy reinwestujemy i jeden dzień w tygodniu wypłacamy. No i słuchajcie, co nam da ta strategia? No, da nam ta strategia to, że w określonym czasie, po określonym czasie takiej reinwestycji jesteśmy w stanie raz w tygodniu sobie wypłacać nasz wkład własny. Czyli jeżeli ktoś przykładowo wrzucił, zainwestował sobie tutaj $1000, to po akurat z tych wyliczeń ponad 60 dniach takiej reinwestycji będziemy mogli sobie wypłacać dniówkę. Ale w przypadku, jeżeli robilibyśmy to tylko i wyłącznie reinwestując przez te 60 ponad dni, nie wypłacając ani razu. Natomiast w przypadku reinwestycji sześciodniowej i wypłatach siódmego dnia w danym tygodniu, ten okres się troszeczkę wydłuża. Natomiast pokażę Wam, jak to wygląda na kalkulatorze. Słuchajcie, przykładowa inwestycja 1200, tyle mniej więcej ja zainwestowałem w ten projekt i zobaczcie, zakładając 5% stopę zwrotu, 3% deposit tax i reinwestycja raz na 24 godziny, daje to nam w przypadku pierwszego dnia $58, kolejne dni po reinwestycjach wzrasta nam przede wszystkim depozyt pracujący, jak i też dniówka wypłacana. I tak jak mówię, jeżeli założylibyśmy, zakładam sytuację, że ktoś z Was wierzy, że projekt będzie długoterminowy i zdecyduje się na 60 dni reinwestycji, to po 60 dniach tak naprawdę, no po 63 dniach mamy zwrot tej inwestycji w postaci jednodniowej wypłaty. I później od tego czasu możemy sobie raz w tygodniu wypłacać te dywidendy, co oczywiście <laughs> będzie też zwiększać naszą dniówkę, bo każde 6 dni reinwestycji będzie się przyczyniać do wzrostu pracującego depozytu, jak i też wypłacanej dniówki. Słuchajcie, projekty w tym modelu działają naprawdę długo. Są projekty, które działają po wiele, wiele miesięcy.
To wszystko zależy od społeczności, od dyscypliny, jaka jest w tejże społeczności, od komunikacji, od deweloperów, od tego całego zgrania. A w przypadku Baked Beans ja widzę, że tutaj ta społeczność fajnie się konsoliduje i razem jakby idą w stronę tej strategii. No co może przyczynić się naprawdę do tego, że projekt będzie trwać długimi, długimi miesiącami, no nie chcę mówić o latach. Tak więc ja w moim przypadku reinwestuję sobie te 6 dni, raz wypłacam, tak więc ten okres będzie wydłużony. Natomiast jeżeli już raz w tygodniu, nie wiem, będę wypłacać sobie tutaj 500 dolarów, czy tam 700, to i tak będzie to fajna tygodniówka, która no, będzie bardzo pozytywnym jakby gdzieś tam aspektem, jeżeli chodzi o moją strategię takiego pasywnego zarabiania w przypadku zdecentralizowanych projektów. Pokażę Wam tutaj na tym przykładzie, jak można zreinwestować. Ja dzisiaj już wcześniej reinwestowałem. Mogłem zostawić to do filmu, ale trudno. Dobra. Rebake, reinwestycja. Potwierdzam. Poczekam, aż transakcja będzie zatwierdzona. W samym projekcie można też zarabiać jeszcze, zapraszając inne osoby, 12% BNB, które ktoś stakuje, trafia bezpośrednio jako nagroda, którą możemy sobie zreinwestować, bądź też którą możemy sobie wypłacić. Dobra, poszła, a nie, to nie to konto. Poszła transakcja, odświeżymy, 6, 7, 6, 9, tyle fasolek, 6, 8, 1, 9. Tak więc mamy zreinwestowaną, idziemy dalej. Pierwszą wypłatę, znaczy ja wypłacam zawsze w poniedziałki. Dzisiaj mamy czwartek, tak więc kilka dni jeszcze zostało. Słuchajcie, dodatkowa rzecz, jeżeli chodzi o sam projekt, to w dniu jutrzejszym wypuszczają, słuchajcie, możliwość stakowania. Możliwość stakowania środków. Czekajcie, ja tylko się przełączę do portfela. Tutaj mam już zakupione tokeny BCT i w dniu jutrzejszym tak naprawdę będzie można rozpocząć stakowanie drugiego ich tokenu, znaczy pierwszego tak naprawdę, bo Beansy nie są tokenem, BCT, BeanChart token i jest to jakby wewnętrzny token, który ma przyczyniać się do zwiększenia przede wszystkim stabilności minera, ponieważ część podatków, które idzie na zakupów i ze sprzedaży tokenów BeanChart, idzie bezpośrednio do płynności minera. Użytecznością tego tokenu będzie w szczególności na tą chwilę możliwość stakowania i otrzymywania nagród i projekt jakby znaczy DApp, który umożliwi stakowanie, rusza już 1 kwietnia. W dniu dzisiejszym będzie duża zapowiedź tego wydarzenia na ich Telegramie, zresztą tak samo w dniu jutrzejszym. No i zobaczymy. Ja na razie trzymam, tu akurat w tym przypadku gdzieś tam podchodzę spekulacyjnie, tak więc czekam, aż ta cena, mam nadzieję, urośnie jeszcze bardziej. No i gdzieś tam przy jakimś poziomie sprzedam zwyczajnie te tokeny, bo no nie liczę, że tutaj jakby w przypadku tego stakowania to zainteresowanie jakby będzie bardzo rosnąć, no chyba że będą wprowadzać jeszcze jakby dodatkowe dAppy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na tą chwilę jakby, tak jak mówię, gram czysto spekulacyjnie, natomiast tu jeżeli chodzi o miner, zakładam tą swoją strategię 6 na 1, no i po prostu kopię, tak, kopię te BNB raz w tygodniu wypłacam i tyle. Słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o Baked Beans, natomiast jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to dla przede wszystkim holderów, dla osób, które na zdefiniowanych mocno są zaangażowani w CoinSwap. Wiem, że jest sporo takich osób. Słuchajcie, podawałem wczoraj informację o tym, że w dniu jutrzejszym, znaczy dzisiejszym, przepraszam, uruchomiona zostanie platforma Space Travel. Mówiłem też o innych kilku aspektach, które związane są z całym ekosystemem CoinSwap, ponieważ CoinSwap jako DEX też rozwija się bardzo mocno i daje też bardzo dużą tą użyteczność dla tokenów. Pierwszą taką ważną platformą, którą uruchomiono, jest SpacePad, czyli platforma launchpadowa, gdzie możemy partycypować w projekty, które dopiero startują przy odpowiednim zaangażowaniu, czyli przy wykupieniu odpowiedniej ilości tokenów CSS, stakowaniu ich, trzymaniu ich na portfelu, czy też wrzucaniu do farmy, czyli do pool mining, pool farming. Sorry. I tutaj mamy jakby 5 tierów, które możemy, do których możemy być przypisani w zależności od tego, jak dużą ilość tak zwanej CSS Power posiadamy w swoim portfelu. CSS Power to jest przelicznik naszych tokenów pomnożone przez to, czy stakujemy te tokeny, czy trzymamy je na portfelu, czy trzymamy w farmie na LP tokenach. Natomiast dziś może nie chcę się akurat skupiać na SpacePadzie, bardziej właśnie na projekcie, który odpalają już w dniu dzisiejszym i tutaj też będziemy mieć bardzo fajną użyteczność tego tokenu. Zresztą sam serwis jest świetnym pomysłem, bo jest to portal wycieczkowy, coś na zasadzie Booking.com, gdzie mamy możliwość kupowania noclegów w hotelach, przelotów, rejsów statkami wycieczkowymi, no i też czy samych wakacji kupowania w bardzo korzystnych cenach.
Jest tysiące, tysiące sklepów, tysiące, Boże, sklepów, tysiące, tysiące różnych lokalizacji, jeżeli chodzi o hotele. Tak samo możliwość wyjazdu na wycieczki w bardzo korzystnych cenach. Słuchajcie, mają bardzo, bardzo duże zniżki. Natomiast, żeby partycypować jakby w tych zniżkach, trzeba wykupić zwyczajnie sobie jedną z dostępnych, przepraszam, to nie jest to, wykupić jedną z dostępnych subskrypcji. Słuchajcie, te subskrypcje nie są jakieś drogie, zresztą opłata jest roczna i daje nam możliwość dostępu do bardzo no, mocnych zniżek, dużych zniżek, które tak naprawdę możemy wykorzystać w każdym momencie i nie ma z tym problemu. Zresztą wystarczy sobie spojrzeć, mamy pakiet Gold, Platinum i Silver. One się różnią jakby zakresem tych dodatków, które otrzymujemy bezpośrednio od Space Travel jako subskrybentów. Tak więc słuchajcie, bardzo ciekawe rozwiązanie. Ja jako holder, jako użytkownik CoinSwap cieszę się bardzo, ponieważ to z pewnością wpłynie też na cenę pozytywnie CoinSwap, przepraszam, tokenu CSS. A myślę, że to również też skorzystam tutaj z oferty, ponieważ tak jak mówię, ilość tych ofert jest olbrzymia, słuchajcie, jest olbrzymia. Tak więc myślę, że warto sobie skorzystać z tego serwisu Space Travel Luxury. Jest to przede wszystkim serwis nastawiony właśnie na oferty ekskluzywne. Słuchajcie, tak więc tutaj nie ma jakichś tam, nie wiem, spoemowskich, czy tam, nie wiem, Bóg wie jakich ośrodków turystycznych z Wólki Kosowskiej, tylko naprawdę zajebiste, zajebiste miejscówki. Więc polecam każdemu. W przyszłości ma również być wprowadzona płatność w CSS-ach, jeżeli chodzi o usługi, bo tutaj też możemy sobie płacić tak naprawdę CSS-ami, ale możemy też zapłacić równowartością w USD. Dają taką możliwość. Natomiast w przyszłości będzie opcja płatności za wszystkie te usługi, czyli hotele, loty, wycieczkowce, wakacje bezpośrednio CSS-ami. Tak więc no, dużo, dużo pozytywnych informacji płynie z CoinSwap. Jakby z całego ekosystemu tworzą naprawdę bardzo dużo od środka, od kuchni. Dzieje się wiele, tak więc myślę, że przyszłość CoinSwap i całego ekosystemu, wszystkich projektów jakby wokół CoinSwap, no, jawi się bardzo kolorowymi barwami, tak więc ja się bardzo cieszę. Słuchajcie, również link do CoinSwap Travel, przepraszam, Space Travel Luxury będzie bezpośrednio pod tym filmem w opisie, tak więc wskakujcie, zobaczcie, jak to wygląda. Świetna sprawa. Słuchajcie, tyle z mojej strony, bo tak jak mówię, dziś chciałem opowiedzieć troszeczkę o Baked Beans, a bardziej właśnie o tej strategii, jeżeli chodzi o tą reinwestycję. No szkoda, że tutaj nie mam akurat kalkulatora, w którym mógłbym pokazać, jak wygląda to w przypadku właśnie tej reinwestycji. Słuchajcie, zresztą ten kalkulator też będzie dostępny pod tym filmem. Jedyną rzeczą, którą musicie zrobić, żeby móc edytować ten kalkulator, to, o, przepraszam, nie to, to wchodzimy w plik i dajemy utwórz kopię, tak? Wtedy możemy sobie go edytować, nie ma problemu. Dobra, słuchajcie, tyle z mojej strony. Tak jak mówię, zapraszam do odwiedzenia Space Travel, bardziej pomijając już fakt tego, że tak jak mówiłem, myślę, że bardzo pozytywnie wpłynie to na cenę. Zresztą to już widać po wykresie, bo wejdziemy sobie na swap, to ta wartość CSS fajnie rośnie. Nie, coś mi tutaj nie pasuje. Dobra, mamy. Od wczoraj, tak? Wczoraj gdzieś tam ten impuls się pojawił. No i niech rośnie, słuchajcie, rośnie. Na tą chwilę około 28% w przeciągu 24 godzin urósł CSS, tak więc bardzo fajnie. Słuchajcie, przy tym market capie, przy tej cenie osiągnięcie 1 dolara, 2 dolarów nie jest jakimś wielkim wyczynem. A no, dla holderów, dla osób, które kupują w tej chwili, czy też kupiły nawet wcześniej, chociażby przy tym 0,17, no to może być bardzo ciekawa opcja, jeżeli chcieliby zrealizować zyski w przyszłości. Dobra, nie przedłużam, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, hej.